Pamiętacie? Dzisiaj będziemy robić drugą część tego, jak mebluję domek. Czyli robimy sobie teraz dół. Znaczy no, drugie piętro, o to chodzi. Tu będzie mojej siostry pokój. Tu będzie pokój dziewczynki, czy chłopczyka. Tu będzie pokój rodziców. Dobra, no to zacznijmy. Błagam. Dobra. Czarne cegiełki. Czarne cegiełki czy jaśniejsze? Mi się wydaje, że trochę jaśniejsze. To zrobimy róż. Bo nie, jaśniejszy róż będzie. O taki. Mamy o taki tam fiolet. Ładnie to wygląda. Podłoga. Tak. Wszędzie już dodam tą podłogę. Oprócz tutaj wybieramy sobie tak, takie kremowe panele. Więc zacznijmy sobie meblowanie. Moja siostra, na serio nie ma siostry, ale będzie mieć takie łóżko, bo nie chcę, żeby mi odkapiła. No. Też tego seryjnego dodatku będzie ta. Dam sobie różne jakieś obrazki, ona lubi takie rzeczy. Dam sobie tą, tapetę, czy to? Takie. Dobra, damy jedną ja sama. Oto. Ja to też miałam, ale już tego nie mam. Półeczkę już mam. Taką półeczkę, regał. No i tutaj jakąś, o to. Takie cieniutkie, bez cienkie. Bardzo was przepraszam.
Dobra, zacznijmy meblować dalej. Będzie mieć dwa siedziska, tak samo jak ja. Mi się wydaje, że to wszystko prawie, ale zapomniałam o oświetleniu. O, to byście mi potem przypomnieli. Aniela, nie dałaś oświetlenia. Ja już się dziwiłam, w jakim pokoju nie dałam. Dobra. Tam sobie światło. Czy sobie tak ładnie świeci? Różowe, bo tak ładnie wygląda. Dobra, pokój następny ten gotowy. Teraz robimy pokój maluszków, ja się trochę śpieszę. Nie ukrywam, że nie, ale tak. Pik. Dobra, to łóżko. Buty. Dobra, to damy. No i takie koniki możemy też dodać. I rapiniaty już nie może. Bez przesady. Znowu piraty dać. Śmieszne trochę. Jakie słońce? Nie, nie pasuje do tamtej tapety. To? No, SpongeBoba chyba. I do rodziców coś damy, może to? Ale sobie? A, w sumie może być. Może damy to łóżko. Co na to? To łóżko. Damy tutaj komodę. Dywan. Biały. I to jeszcze. No dobra, nie będzie tych. Tak?
Okej. Mi się. I udało się. Dobra. No dobra, tutaj robimy sobie łazieneczkę. Tak, kibelek. Ja bym dała... Wiecie, bo tutaj był taki ładny, tak. Ale to pytanie jeszcze sobie tylko zmienię na białą, bo taką chcę. Też. Okej. Łazienki. A to. Tak, umywaleczka. Tak. Bardzo ładna. I tutaj zrobię prysznic. Dobra, to już niech będzie ten prysznic. Mi się tak podoba. Piszcie w społeczności, czy chcielibyście takich więcej takich odcinków, gdzie mebluję domki jakieś. W społeczności, bo chętnie wam będę pokazywać, jak mebluję jakieś domki. Weźmiemy sobie jeszcze taką tą rzecz weźmiemy, czyli to. Dobra. No i tak wygląda łazienka, ten pokój, ten pokój i ten pokój. Dobra, i chłopczyk. Dobra, no to ta rodzinka tak się prezentuje. I tutaj idzie do rodzice. Tutaj idą maluszki i tutaj idzie. Dobra, czekajcie. Jeszcze sobie tylko coś zrobimy, bo maluszki mają jakby gdzie siedzieć. Dobra, o, tak. I o, relaksik. Czy zdążymy jeszcze w tym odcinku to zrobić? Wydaje mi się, że zdążymy. Zdążymy jeszcze dół zrobić. Wydaje mi się, że zdążymy. Zobaczymy chyba. Chyba zdążymy, co nie? Na szybciutko sobie tutaj tak zrobimy.
Szybciutko sobie zrobimy tutaj ten korytarz, bo tutaj nie trzeba tak za wiele sobie rzeczy na korytarzu. Chyba ten fotel raczej dam sobie ten fotel. Ten fotel. I do tego damy może jeszcze jakieś takie pudełeczka. Idziemy sobie teraz tu na szafy. Bierzemy to. Tutaj. Jest tego za dużo, tylko dwie miały być. Dobra, jedna, jedna, jedna. Dobra, ale koszczek. Nigdy tego nie użyłam. To może przed wejściem zrobimy sobie tą półeczkę i to dla tatusia by miał. Co myślicie o tym? Mi się wydaje, że tak. Napiszcie w społeczności, czy wam się kiedyś coś takiego przydarzyło. O tak, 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 tak. Dobra. Takie niebieskie. Oj. Ki. Będzie zieleń. Ciemna. To będzie jaśniejsza. Jest jaśniejsza tu zieleń. Ojej. Taki niebiesiutki. A tutaj taka, o taka zieleń. O nie, taka zieleń tutaj. O tak. Z tej strony to pole, więc stawię ten trzepaczek. Te cukieraszki wyrzucimy. I oczywiście od razu zrobię sobie, jak tak chcecie, to robimy sobie tutaj basen. Od razu tutaj na zabaweczki. Na pan domek. Trampolinę. I to wszystko, co chyba tutaj dajemy. Może tą budkę zamiast tego trzepaka. Nie. Nie. Nie, budki nie chcę. Dobra, to tutaj wszystko już gotowe. Zabierzmy się teraz tutaj za kuchnię. Nie będę robić takiej samej, tylko zrobię sobie po prostu swoją, jaką tylko chcę. Lodówka.
Powiedzcie, czy kiedyś znaleźliście taką fajną lodóweczkę taką? Oj. Nie. Zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, ale wolę jednak jak są tak. To nie. Lepiej tak wygląda. Damy sobie taki duży, rodzinny stół. Bardzo duży on jest. Ogólnie jest. I to jest drugie. Dwa, trzy. I dwa takie. A tych młodszych. Okej, fajnie to wygląda. Mi się naprawdę podoba. Nie wiem, jakiś kącik tam zrobimy, może taki dla zabawy dla dzieci. Może tutaj dam jeszcze jakieś sobie gry takie, o tak, porzucane, tak, o tak. Damy sobie tam sobie zabaweczek, tak żeby mogły się dzieci bawić w sklep. Jeszcze damy sobie takie autko. Damy jeszcze sobie tutaj.
Mówi, że się spóźniła.
Dobra, tutaj to dajemy. Bo nie mieści się. No to do tego sobie wybieramy takie rzeczy, które dajemy. Tu jeszcze jest, aha, szczoteczka. Szczotka dla koni i takie pachołki. To tego nie. Dajemy sobie jeszcze o to, taką książeczkę tu. Bawimy się w sklepie. To jest takie coś, żeby dzieci mogły się bawić w sklepik. Tak to wygląda. To podoba. Bardzo fajne. Dobra, i teraz robimy sobie tutaj salon. Dajemy tą kanapę oczywiście. Taki fotel, bo mi się podoba. Idziemy po telewizor, czyli tutaj. No i na zabawki po dwie poduszki.
Dzisiaj taki odcinek wam się podoba. No i chcielibyście takich więcej odcinków. Mi się chyba bardzo też spodobał odcinek, więc fajny. Mamy takie ośmika. Dajemy sobie tu. Tutaj damy dwa takie baloniki. I tu damy takie. Dobra. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję. To na razie, pa pa!